Czy można stracić wiarę? Czy można rozwinąć wiarę? Jak to jest z tą naszą relacją z Bogiem? Na ile my na to mamy wpływ, na ile nie mamy wpływu? O tym dzisiaj w Teologii przy kawie. Ten dzisiejszy odcinek i ten dzisiejszy temat jest zainspirowany licznymi rozmowami, ale też wiadomościami, które dostaję od różnych osób, które też oglądają te odcinki, są, są na tym kanale. Bardzo dziękuję za te wiadomości, które mówią o właśnie swoich różnych doświadczeniach dotyczących wiary. Niejednokrotnie niestety pojawia się tam taka refleksja o właśnie utracie wiary, o tym, że ktoś gdzieś w swoim życiu po prostu albo przestał wierzyć, albo po prostu jakoś tak się zredefiniował z wierzącego na bardziej agnostyka, czy też osoby, które mówią wprost, że gdzieś z tą wiarą się u nich podziało krucho. Czy można wiarę stracić? Od strony naszej odpowiedzi, czyli od, tak, z takiej perspektywy naszej relacji do Boga, to tak, można. Trochę to można sobie porównać do relacji z drugim człowiekiem. Jeśli z kimś nie rozmawiamy, nie widzimy się, nie wiem, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt lat, no to siłą rzeczy trudno powiedzieć, żebyśmy mieli jakąś relację, prawda? Ani nie rozmawiamy, ani kartki na święta, ani jakiegoś kontaktu. No to wiadomo, że powiemy, że no właściwie ta relacja nie istnieje, ten człowiek nic o nas nie wie, my nic o nim nie wiemy, nie dzielimy razem jakiejś części swojego życia, nie interesujemy się sobą nawzajem, no to można powiedzieć, że właśnie jest ta utrata tej relacji. No i dokładnie tak może być między nami a Bogiem. To, że Pan Bóg się nami interesuje, to jest akurat pewne, to się dzieje zawsze. Natomiast to, czy my się Nim interesujemy i czy chcemy być z Nim w relacji, to już nie jest takie pewne i to niekoniecznie musi być zawsze. I rzeczywiście my możemy odpowiadać na to przychodzenie Pana Boga do nas, na tą relację Boga do nas i odpowiadamy na przykład na różne sposoby. Odpowiadamy przez modlitwę, przez to, że trwamy w tej modlitwie regularnie. Odpowiadamy przez to, że czytamy Słowo Boże, że jesteśmy w takim nastawieniu na słuchanie Boga, na odkrywanie Go w naszym życiu, na otwieranie się na Jego działanie, że przyjmujemy sakramenty, że jesteśmy we wspólnocie Kościoła albo w jakiejś innej wspólnocie, która nam pomaga w tej relacji wzrastać. Że też w naszym życiu staramy się właśnie tą codzienność dzielić z Bogiem, to znaczy też reflektować nad tym, jak żyjemy i czy to jest zgodne z tym, co mówi Ewangelia i, i z tym, co też naucza Kościół. I też po prostu, czy potrafimy na nasze życie patrzeć jako na przejaw Bożego działania, Bożej opatrzności, Bożego prowadzenia.
I rzeczywiście w taki sposób rzeczywiście nasza wiara może się, może się rozwijać, może się umacniać. Podejrzewam, że ci, którzy mają jakieś doświadczenie życia z Bogiem, no to powiedzieliby też, że, że rzeczywiście to jest jakiś rozwój, tak? To znaczy to nasze zaufanie Bogu, to, to nasze bycie z Bogiem, nie wiem, dwadzieścia lat temu, trochę więcej niż dwadzieścia lat temu, było inne, a dzisiaj jest inne. Oczywiście w to też wchodzi nasza dojrzałość ludzka, czyli to, że po prostu jako ludzie zmieniamy się, dojrzewamy i jakoś inaczej też patrzymy na świat. No ale niewątpliwie nasza relacja z Bogiem no, wpływa na to, jak postrzegamy rzeczywistość, jak ją też przeżywamy. I tutaj mogłabym przytoczyć naprawdę liczne świadectwa wielu osób, które no właśnie w takich sytuacjach trudnych, w takich sytuacjach, kiedy wszystko gdzieś się rozlatuje, albo w takich sytuacjach, gdzie jest no, jakaś wielka niewiadoma, jakieś nowe wyzwania zawodowe, życiowe, to jednak ta relacja z Bogiem, ta perspektywa wiary daje siłę, po prostu daje, daje takie wsparcie, które no nie jest tylko z nas, tak? Czyli nie tylko z tego, że dbamy o siebie i, i staramy się jakoś dbać o swoje zdrowie i o jakieś swoje mm, przeżywanie rzeczywistości od strony emocjonalnej, ale też od strony właśnie no, czegoś większego, kogoś większego, kto, mm, kto nas prowadzi, kto, komu jesteśmy w stanie zaufać. To daje to poczucie bezpieczeństwa, że jednak nie my wszystko sami musimy ogarniać, że nie wszystko jest tylko na, w naszych rękach, ale że jest Pan Bóg nad tą całą rzeczywistością i On wie lepiej i widzi lepiej wszystko, co, co jest dla nas, wokół nas i do czego chce nas prowadzić. Jeśli się straciło wiarę, czy można ją odzyskać? No można, wystarczy po prostu zacząć się modlić i poszukać ludzi, którzy nam pomogą w tej relacji z Panem Bogiem. I pewnie to już mówiłam tutaj na kanale, ale będę to powtarzać. Potrzebujemy innych ludzi. Potrzebujemy mieć świadków wiary, ludzi, na których się będziemy opierać w tym znaczeniu, że którzy, na których możemy liczyć, że zawsze nam opowiedzą o Bogu. Nie nachalnie, nie fanatycznie, ale podzielą się z nami świadectwem swojego życia. Im więcej takich osób mamy, tym lepiej, bo to daje nam po prostu przestrzeń wsparcia. I też nie jesteśmy takimi wysysacz-, wysysaczami energii, ale rzeczywiście mamy te osoby, na które możemy liczyć, z którymi możemy się podzielić naszą wiarą, z którymi możemy się podzielić też naszymi wątpliwościami w wierze, ale które też będą nas umacniać swoim przykładem życia, swoim w ogóle życiem i też bezpośrednio relacją z Bogiem. Czy jeśli mamy wątpliwości, to czy już straciliśmy wiarę? No nie, wątpliwości są częścią naszego rozwoju życia w wierze. To znaczy Po prostu jeśli nasza wiara ma być ludzka i dojrzała, to te wątpliwości muszą się pojawić. To znaczy musimy się mierzyć z różnymi kryzysami, trudnościami, jakimiś momentami, w których no właśnie, gdzieś te jakieś wątpliwości się, czy do, co do istnienia Pana Boga, czy co do tego, w co wierzymy jako Kościół, czy do w ogóle naszego bycia w Kościele, one się po prostu naturalnie pojawiają jako element rozwoju. I teraz jak, co z nimi zrobić? Po pierwsze, nie udawać, że ich nie ma. Po drugie, nazwać sobie, w czym jest problem. A po trzecie, poszukać pomocy. E, czyli z wątpliwościami w wierze, z trudnościami w relacji z Panem Bogiem nie zostajemy sami. Szukamy zaufanego księdza, zaufanych ludzi, e, szukamy kogoś, kto po prostu, e, kto mógłby nam e, pomóc. Mm, oczywiście też podejrzewam, że takim wsparciem dla wielu będą też siostry zakonne, czy w ogóle zakonnicy. Mm, szukamy człowieka, który się ciut zna na Bogu i na życiu duchowym i będzie w stanie nam towarzyszyć w tym, co przeżywamy. To nie znaczy, że ta osoba rozwiąże nasze problemy, ale to znaczy, że będzie ktoś, kto, no, kto nas przyjmie z tym, co przeżywamy, że będzie ktoś, kto po prostu będzie w stanie też jakoś no, pomóc nam, odpowiedzieć na nasze pytania, pokazać jakieś właśnie z innej strony to, to nasze życie z Panem Bogiem. No i jak widać dzisiaj na, na stoliku, na stoliku w studiu, przygotowałam kilka książek, które, które myślę, że w tym wakacyjnym czasie przy wakacyjnej kawie mogłyby różnym osobom, myślę, pomóc właśnie w, no właśnie w relacji z Panem Bogiem, w tym, jak, jak przeżywać tą, tą relację. Książki są różne. Jedna z nich jest w ogóle niereligijna, ale o tym za chwilę. I to nie jest żadna dzisiaj współpraca ani sponsorowanie żadnych tutaj książek. Po prostu polecam to, co sama przeczytałam i co uważam, że jest bardzo wartościowe i naprawdę może różnym osobom pomóc. Chociaż te książki są dość takie, no zresztą zobaczycie. Pierwsza z nich to jest książka o Duchu Świętym kardynała Grzegorza Rysia. Oczywiście to jest raczej spis, zebranie różnych homilii, różnych konferencji wygłoszonych przez kardynała Rysia przy okazji najczęściej Wigilii Zesłania Ducha Świętego.
No każdy, kto zna, a myślę, że chyba wszyscy na tym kanale znamy kardynała Rysia, ja osobiście lubię go słuchać i lubię go czytać, bo najbardziej zaskakujące jest to, że przy tej samej okazji, przy często podobnych czytaniach mszalnych, bo to jest właściwie można powiedzieć dość, dość komentarz do, do czytań z Wigilii Zesłania Ducha Świętego albo z uroczystości Zesłania Ducha Świętego, zawsze jakiś nowy wątek zostanie wyciągnięty przez kardynała Rysia. I myślę, że jeśli w tym roku nie mamy okazji pojechać na rekolekcje w wakacje albo w ogóle na jakieś swoje rekolekcje, a jednak byśmy coś chcieli głębiej i bardziej, to myślę, że Duch Święty jest aktualny w każdym czasie i, i można sobie po prostu dzięki tej lekturze trochę samemu sobie dać jakiegoś doświadczenia rekolekcyjnego, czyli nakarmić się jakąś treścią, coś po sobie przemyśleć, coś sobie poprzeżywać. No wszyscy wiemy, że kardynał Ryś to człowiek, który od razu sprowadza wszystko, nawet jakieś, jakieś tutaj ciekawe wątki egzegetyczne sprowadza od razu do naszego życia, do naszej egzystencji, że to nigdy nie jest takie wiszące w powietrzu, więc bardzo, bardzo polecam. Dobrze się to czyta. Ja czytałam regularnie na moim balkonie do porannej kawy i, i, i myślę, że naprawdę warta polecenia rzecz. Kolejne dwie rzeczy to w ogóle są książki, którymi jestem zachwycona, a jedną bardziej, drugą ciut mniej, ale to tylko dlatego, że, że trochę to jest inny, inny styl. To Modlitwa Głębi i Kontemplacja Chrześcijańska. Obie książki są ubrudzone kawą, co najlepiej o nich świadczy, ponieważ wszystkie książki, które brudzę kawą, oznacza, że są przeze mnie bardzo, bardzo intensywnie czytane, że mam do nich <laughs> przywiązanie. Pierwsza z nich to Thomasa Keatinga Modlitwa Głębi, druga to Kontemplacja Chrześcijańska, Droga do wewnętrznego spokoju. Niebieska jest trudniejsza, różowa, właściwie taka łososiowa, jest, jest prostsza. A na czym polega trudność i na czym polega prostota? Trudno powiedzieć, że ta książka jest prosta, ale może bardziej przystępna. W Modlitwie Głębi to, co mnie ujęło, co mnie zachwyciło, to jest połączenie doświadczenia kontemplacyjnego z wymiarem ludzkim i z takim, taką szerszą perspektywą teologiczną. No ja uwielbiam takie zestawienie, to znaczy kiedy nie tylko mówi się o życiu duchowym, o rozwoju modlitwy w kierunku kontemplacji, bo właściwie o tym jest, jest ta książka, ale kiedy się pokazuje to właśnie w takiej szerszej perspektywie teologicznej i w dodatku jeszcze z odniesieniem do naturalnych ludzkich doświadczeń, czy jakiegoś takiego emocjonalnego przeżywania po prostu różnych sytuacji. No, dla mnie to połączenie z tym ludzkim wymiarem było tutaj super ujęte. Że nasza relacja z Bogiem robi coś z naszą psychiką, z tym, że pewne rzeczy, które gdzieś są w nas pochowane, po prostu się pokazują, że gdzieś emocje z nas wypływają, że gdzieś dochodzi do tego uzdrowienia na poziomie takim emocjonalnym, psychicznym, że po prostu robi się ta przestrzeń w człowieku, że te rzeczy gdzieś tam pospychane mogą po prostu się ujawnić. Natomiast tutaj bardziej to jest taki właśnie, bardziej koncentracja na tym duchowym wymiarze, czyli droga do wewnętrznego spokoju jest, bar- jest bardziej skoncentrowana na no właśnie takich treściach teologicznych, ale od strony przeżywania ich takiego właśnie wzrastania też w tej modlitwie kontemplacyjnej. No, przyznaję szczerze, że jakbym na razie wśród książek, które przeczytałam w tym roku, miała pokazać jakiś numer jeden, to byłaby ta książka, czyli Modlitwa Głębi. Mam do niej bardzo emocjonalne <laughs> przywiązanie i, i rzeczywiście wszystkim, którzy czują, że, że coś ich ciągnie w kierunku ciszy, milczenia, w kierunku właśnie kontemplacji, to tak. To bardzo, bardzo gorąco polecam. No i ostatnia, ostatnie dwie rzeczy, to jeszcze nie ostatnia rzecz. To jest książka, która nie jest nowa, Rozeznawanie duchowe, sztuka świadomego życia. Ja bardzo lubię tę serię z wydawnictwa W A M. Tutaj jest, jest sporo tych książek właśnie o rozeznawaniu, o, o właśnie życiu duchowym, też o kontemplacji, o medytacji. W każdym razie to, co mnie zachwyca w tej książce, to jej prostota. To znaczy ona jest napisana bardzo prostym, przystępnym językiem. To jest tak jasne, że każdy zrozumie, ale też bardzo porządkujące. I, i, i znowu jest to też dobra pozycja od strony takiego spojrzenia integralnego na człowieka i na życie duchowe. I myślę, że tego bardzo dzisiaj potrzebujemy. No, podam tutaj przykład, że właściwie może to w innych książkach o duchowości ignacjańskiej jest napisane, ale ja to akurat przeczytałam w tej. To rozróżnienie, że, że pocieszenie i strapienie, czyli to takie typowe rozróżnienie u Ignacego, po pierwsze niekoniecznie musi oznaczać nasz stan emocjonalny, że, że możemy być pocieszeni nawet wtedy, kiedy jesteśmy smutni, bo to ostatecznie prowadzi nas do większej miłości Boga, do gorliwości, ale możemy być też strapieni, czyli od, odchodzący od Boga, kiedy jesteśmy no właśnie niesmutni, kiedy jesteśmy weseli, albo kiedy właśnie tak Jakoś in, jakieś inne stany emocjonalne przeżywamy. Więc to, myślę, jest bardzo fajna uwaga, żeby nam się pocieszenie i strapienie nie kojarzyło tylko z jakimiś odczuciami. A po drugie, że jest duch dobry i duch zły. I tutaj jest to ujęte nie od strony duchów, czyli od strony aniołów, czy od strony diabła, szatana, ale od strony tego, co nas prowadzi do Boga, albo od strony tego, co nas od Boga oddala. I to może być wszystko. I rzeczy stworzone, i my sami, i, i to, co się nam przydarza w życiu, i też nasze jakieś samopoczucie. I więc to rozszerzenie tej perspektywy, że duch dobry, duch zły, to nie tyle mm, istota duchowa jakaś, anioł albo diabeł, ale po prostu wszystko, co nas od Boga y, od, oddala, albo wszystko, co nas do Boga y, prowadzi. I myślę, że to jest też takie fajne, porządkujące, że właściwie nie jest istotne, jakiej to jest natury, czy to jest duchowe, czy to jest no takie, powiedzielibyśmy, stworzone, ziemskie, nie wiem jak jeszcze, takie bardziej świeckie, tylko po prostu pytanie, czy to coś, to coś, to czego doświadczasz, prowadzi cię do Boga, czy jednak nie, czy, czy jednak jest to jakaś, jakaś rzecz, która od Boga oddala. Bardzo jasne, z przykładami i myślę, że, że porządkujący właśnie ten temat rozeznawania i faktycznie uczący świadomego życia, żeby wychodzić trochę ze swoich jakichś tam schematów i trochę bardziej się sobie przyglądnąć i zobaczyć, do czego Pan Bóg nas prowadzi. No i ostatnia książka, która nie jest religijna, o której słyszałam kilka bardzo, bardzo pozytywnych recenzji i chciałam ją przeczytać. To jest Damon Copperhead Barbary Kingsolver. To jest książka, która oczywiście jest powieścią i oczywiście inspirowana Dickensem, jego Davidem Copperfieldem. Natomiast oczywiście, natomiast jest osadzona we współczesnych warunkach, we współczesnym świecie, w, w Ameryce, ale nie w tej Ameryce, którą kojarzymy najczęściej z Nowym Jorkiem czy z Los Angeles, ale z Appalachami, czyli z takimi rejonami, które zazwyczaj nam się gdzieś w pięknych scenariuszach filmowych czy sceneriach filmowych, sceneriach nie, nie pokazują. I dlaczego chcę polecić tą, tę książkę? Dlatego, że jest wciągająca. Ja co do powieści jestem dość wybredna. Musi być napisana dobrym językiem, wciągająca i jakaś taka angażująca mnie, że po prostu coś mi, coś to ze mną robi na poziomie też takim estetycznym, takiej wrażliwości na piękno. I ta książka coś ze mną robiła. Dlatego, że Miałam takie mm, dziwne doświadczenie, czytając tą książkę, że z jednej strony byłam przerażona tym, czego doświadczał główny bohater, więc chyba to nie jest najlepsza reklama tej książki. Znaczy, przerażona byłam od takiej strony ludzkiej, od takiej strony mm, jakiegoś współczucia dla, no właśnie, dla drugiego człowieka i jakiejś wrażliwości na krzywdę, której doświadcza drugi. Ale z drugiej strony byłam zachwycona narracją, jaką główny bohater dawał przez całą tą powieść. W skrócie chodzi o to, że to, jak dziecko czy młody człowiek postrzega swoją rzeczywistość i jak adaptuje się do niej, a to, jak na to patrzą dorośli i co przeżywają, widząc takie warunki dorośli, no jest właśnie takim ciekawym doświadczeniem. Te, te, te dwa zestawienia, perspektywa dziecka, młodego człowieka i emocje czytelnika, no myślę, że są ciekawym, ciekawym doświadczeniem i bardzo, bardzo gorąco polecam. No oczywiście jest tutaj też takie trochę odsłonięcie no, świata, w którym żyjemy, nie? I, i pewnych problemów, na które na co dzień nie chcemy patrzeć i, i że rzeczywiście nie wszystko w Ameryce, tej Ameryce, która mm, zwłaszcza osobom wychowanym w latach dziewięćdziesiątych może się kojarzyć jeszcze tak dość idealistycznie. No właśnie, że to jednak chyba nie do końca tak jak na tych filmach, które oglądamy, wszystko wygląda. To oczywiste, że życie nie wygląda jak filmy, które oglądamy, no ale jednak te filmy jakiś nam ten obraz rzeczywistości po prostu przekazują. I co ma wspólnego czytanie powieści z rozwojem wiary? Myślę, że warto zawsze mieć tak, takie dwie biblioteki w swoim życiu. Jedna to jest ta, która dotyczy naszego rozwoju wiary bezpośrednio, czyli tego, co ty, dotyczy relacji z Panem Bogiem, czy to bardziej teologicznie, czy to bardziej duchowo, ale coś, co nam będzie porządkować głowę, serce i karmić to serce od strony właśnie jakiegoś takiego namysłu nad naszą relacją z Bogiem. A druga biblioteka, myślę, że nie, nie mniej ważna, to jest biblioteka związana z światem, w którym żyjemy. I to od strony właśnie literatury pięknej, ale też różnych książek psychologicznych, no akurat, te akurat ja lubię, czy, czy reportaży, czy rzeczy, które nam opowiadają o świecie i które trochę poszerzają nasze horyzonty. I ja osobiście boję się ludzi, którzy czytają tylko książki teologiczne, I już nic innego, i już niczym innym się nie interesują, bo wydaje mi się, że potrzebujemy takiej równowagi, tego, żeby gdzieś też tego Pana Boga odkrywać takiego ukrytego w tym świecie, w tym świecie, który, który wprost nie mówi o nim, ale który przecież nie jest pozbawiony Jego obecności i Jego działania. Poza tym a książki, czy w ogóle literatura piękna zwłaszcza, po prostu też kształtują naszą wrażliwość, naszą empatię, nasze postrzeganie świata, nasz, drugiego człowieka i nie wyobrażam sobie tego, żeby czytać tylko książki z duchowości. To znaczy oczywiście, że ja znowu, tak jak w przypadku sakramentaliów, nie jestem może tutaj najlepszym przykładem, bo z racji konieczności czytania zawodowego różnych książek dotyczących Boga, no po prostu jak mam wolne, to potrzebuję przeczytać coś, co nie mówi mi o nim wprost, żeby też moja głowa się trochę przewietrzyła, ale też żeby też, no właśnie, poszerzać swoje horyzonty i zderzać się z myśleniem, które jest zupełnie inne od mojego, czasami z wartościami, które są zupełnie inne niż moje. Ale w tym, i to już na koniec, zawsze warto mieć równowagę. To znaczy, tak, potrzebujemy dopływu innych treści, ale ważna jest ta równowaga. Ważne jest, żeby te dwie biblioteki były w naszym życiu, bo kiedy z kolei za dużo mamy tych treści tylko takich już bez, bez Pana Boga bezpośrednio, no to znowu, tak, to czym się karmimy, takim, taki wydajemy owoc. I to tak naprawdę my decydujemy o tym, co do siebie przyjmujemy, jakie treści, jaki sposób myślenia. No i to też oczywiście wpływa na naszą relację z Panem Bogiem. Do nas należy wybór, co nam służy, ale warto pamiętać, że to obserwowanie, to bycie w tym świecie, to poznawanie różnych rzeczy, ono też nam pomaga odkrywać tego Boga ukrytego. Z życzeniami dzisiaj na koniec rozwoju naszej wiary, czyli tego, żebyśmy coraz bardziej i głębiej żyli z Bogiem, oraz dobrych lektur na wakacje. Zostawiam Was dzisiaj. Oczywiście Teologia przy kawie wróci za tydzień i już wiem, tak jest zaplanowane, że nie będzie wakacyjnej przerwy, więc także w kolejnych tygodniach spodziewajcie się odcinków. Na koniec bardzo, bardzo gorąco dziękuję wszystkim, którzy wspierają kanał, którzy piją ze mną wirtualne kawy. Także oczywiście moim patronom jestem bardzo, bardzo wdzięczna. Dzięki Wam, dzięki Waszemu wsparciu kanał może istnieć.